To ja stoję za ścianą i dostałem, stary, nie wiem, o co chodzi.
Może gdzieś z parku jeszcze strzelę.
Nie, nie.
Chodź, spadamy stąd.
Podjeżdżają. Patrzę, wpadłeś na ten sam pomysł co ja. Zabiłeś go?
Tak! Explosive kill! <laughs> O kurde.
Skąd strzelają? Słyszysz strzały?
Z lewej gdzieś było. O kurde. <laughs> O kurde. Wow, wow, wow. Skąd, Bartek? Chodź, ja się schowałem.
Zabili mnie, kurwa.
Gdzie są? Gdzie są?
W parku. Naprzeciwko ciebie jest, za drzewem.
Jak tego Feniksa patrzę, jakby wybiegali.
Nie wiem, czy Monster nie podszedł na blisko. Wyszuję raz.
Wyszedł Monstera.
Dwóch, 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 trzech. Jeszcze jeden.
Nice.
Na tym, za dildo.
Brawo.
Brawo.
Get right! Wiedziałem, żeby trenować dzisiaj spraya.
To nie, ze spray.
Ja rzucam jedno.
Siemanko, Grim Joggers. Nie wiem, czy grać. Zagram A W P. Idę od góry chyba.
Perkami. Czas leci. No nie sądzę, żeby Mouse cokolwiek wywalczył pod bombsite'em B. To był naprawdę ważny frag od Karrigana w tej rundzie. No widzimy, snajperzy już ruszają długą, ale Aloy Rain po flashu, dobra decyzja, ale jednak dwa fragi od Ralena! Co tam się musiało stać? Dobra decyzja, powiedziałem, ale niekoniecznie i nagle bombsite A zostaje opanowany. Jeszcze Mouse wyczekał zawodnika. No to jest coś niesamowitego. Wydawało mi się, że ten flash zmieni wszystko, że ten flash ugra rundę zawodnikom FaZe, a tymczasem widzimy zupełnie co innego. Ale zobaczmy, Jake'em jeszcze powalczy, ale Ralen nie daje mu najmniejszych szans.
No, trzymaj ten banan.
Ale długiej nie Sprawdzić muszę.
No dobra, to cofnij, cofnij, chodź.
Coś mówiłeś stąd, czy?
Żebyście Monster ktoś przejął, bo ja drzwi
Widzę
Jest na wyjściu z Feniksa z kałachem.
Chcesz wyliczkę zrobić na znaku?
No zrobić w sumie, no.
Weź w się ty.
Poczekaj, ale.
Ja patrzę długo, nie?
Smokuję wam tą galę.
Dobra.
Mhm.
czterdzieści sekund.
Ja jeszcze mam smoka.
Ja też mam.
To palmy może tego. Macie.
Za długą, bo to... <gasps> No blisko już!
Wszyscy chyba. Tak, dużo, dużo banan.
Banan wchodzi, banan wchodzi.
Nice. Nice, Lechu.
Denied.
Leży.
A. Przy schodach jest. Po prawej. Pod tobą będzie stał gdzieś. Przy kamieniu. Leży.
trzy sekund.
Budka.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurnik już.
Balkon wyskoczył.
B S a zajął, B S a zajął.
Tak, wskoczył bez.
Pomóc. Lecę.
<laughs> Ty kurwo czytująca.
Przecież ten kilka gra kurwa kreton wbiega przez środek B S i go nie może jebnąć. Kur...
Ja dopiero biegałem, no.
Ty, no dałem mu dziewięćdziesiąt dziewięć w czterech mordy, nie?
Kurwa no. Jak...
Idziesz tam lewo, Nex?
Prawo idę. Nie wiem.
Twoje prawo.
Nie wiem.
Wychylamy jeszcze raz, albo nie.
Nie, teraz nie wychylajmy.
Chcieli zapalić. Dojeżdżam.
Ja mam.
Monster coś. Monster wyszli, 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 wyszli.
Patrzę monster, nie
Brawo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden wyskoczył monsterem.
Please, no.
Ostatni został gdzieś. Monster, nice.
Nie no, co to za retardy? Oni wiedzą, że jest drugi bombsite?
Boją się ciebie, Nex.
Korzeń tam zapuścił korzenie na midzie, się nie rusza stamtąd i wchodzą w czterech pod B, nie?
Ci, te, ci panowie, ten Patitek i ten Krank, oni kiedykolwiek na jakimś lanie grali albo coś, tak z ciekawości pytam.
Tam Patitek grał na jakimś lanie, ale tam... Wiesz, jakie są polskie lany, nie?
Krank grał
Grasz na kurczak kropka p l, kurwa, czy tam...
Nie, akurat Krank jest czysty.
Nie, Krank, Kranka znam, ale Patitek ma bana na Faceicie, no. Stary, no. Nikt bana za darmo nie ma, kurwa, no.
No to prawda.
Grał ze mną miksy i wiem jak gra, wiem, że haksuje, śmieć zajebany.
O!
No.
No to To, to tym oto...
Młody chłopak. Tym zakończmy rozmowę o Patitku.
Tak.
Bo nie chcę się o tym gówniarzu gadać, kurwa, odpalonym.
To ja idę
To jest taki...
Mimo że Polacy prowadzą, to Face nadal może stanowić zagrożenie. Minuta do końca, wciąż pięciu na pięciu i Face pod bombsite'em B. Tutaj wcelowany jest Mouse, dalej ustawiony Michu. Teraz bardzo ważne, żeby Alu nie namierzył szybko Mausa. Alu agresywnie, ale Maus jednym i drugim fragiem. Bomba na ziemi, no Michu nie daje rady, Maus mało H P, Mausinho! Co to miało być? I Maus szansa na Ace'a, ale widzimy, że Maus nie podpala się i klas, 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 bije brawo Mausowi. No naprawdę nie podpalił się tym Ace'em, a jednak zdobywa go! Jednak pięć fragów od jednego zawodnika Kinguin. Ja tutaj już biję brawo, bo mówię sobie, aha, Maus chce zagrać drużynowo, woli się schować, woli zagrać bezpiecznie. A
Grał ze mną miksy i wiem jak gra, wiem, że haksuje, śmieć zajebany.
O!
No.
No, to tym oto... To tym oto...
No tak.
Tym zakończmy rozmowę.
Tak.
Bo nie można przegrać z honorem. No cóż.
Jakby miał honor, to by typa nie wziął, co bana ma, kurwa, na Faceicie, a nie.
No, to prawda, zgadzam się w
Co to w ogóle za tekst, kurwa, ty? Jakiś...
Robimy dramę?
Dramę róbmy, kurwa, dawać do mnie, na, na Twitcha. Bo to jest drama. Nie, no ale taka prawda, no jak ktoś o honorze mówi, to niech się zastanowi trochę, kurwa, co mówi ty. Bierze gościa, który ma bana na Faceicie, no, do chuja. I mówi o honorze coś. Ja pierdolę, to tak jak nie wiem. Gościa na dopingu do sportu, do drużyny wziąć, kurwa.
No to ja nie...
Znowu swoje Łukasz, serio?
Jaka wojna.
Really? Really?
Really?
Nice, nice, nice.
G G.
Ej, apteczek nie mam w ogóle, co się stało? Halo?
Musisz się zlutować, wiesz?
Apteczkę potrzebuję.
Masz. Proszę, dwie nawet ci rzucę.
Tylko dwie?
O, no ja też mam dwie teraz. Więc podzieliłem się z tobą pięćdziesiąt pięćdziesiąt nawet, widzisz, jaki jestem dobry. Ty byś mnie nie do żadnej, nie?
Chodź, bo już, już, już ci odbija, no.
Coś muciło, ty.
To do nas strzelił autko. Znaczy, tutaj, nie?
Strzelił, no właśnie, tam daleko po lewej zobacz, auto jest. Po lewej, nie, jedzie auto policyjne po lewej teraz, po lewej, centralnie dziewięćdziesiąt stopni.
Blokuję go. Nie wyskakuj, nie wyskakuj.
Kurde.
O, dostał driftem!
Wyskoczył? Zabiłeś go?
Wyskocz za tym, ta.
Leży, leży. Zabiłeś go driftem?
Ta.
Dobra.
Ale wystawiłem dobrze.
No idealnie. No, zniszczył mnie, ty, zobacz. No nie, Lechu, nie ma mnie.
O. Jesteś, jesteś?
Tak.
No, weź.
No to dwadzieścia.
Patrz, zablokował mnie. Masz to, nie? Dobra, z kontrą. Kurde, Lech jak czaruje! O, skubany!
Nie, nie wierzę.
Środek, dajesz!
No i chuj.
Nie wierzę.
O kurde, jak porobił! Jak porobił, jak poszedł lewym skrzydłem, kurde, blada, jak Krystyna!
Nie wierzę, nie. To na farcie, ty.
Jak porobił, Jezus Maria!
Za to.
Jaka akcja! <laughs> Jak zniszczył!
Na farcie to.
O kurde.
O Boże.
Pić coś tam. Czytałem.
Co to było? Stamtąd.
Ja pierdolę.
Zamknęła go! Co za szmata, zamknęła ma... Chrisa!
Nic a nic.
Trzy egzościk. Teleport. Go to renty po problemie. No widzisz, kolega. Czasy się skończyły. Kiedy piraciłem gry. E, dawaj zadymkę, jakąś serdeczny czołg dla ciebie Niemcu. Jak mam zrobić serdeczny czołg na Niemcu? Dobra, kurwa. Uwaga, strzelam! Nie trafiłem z gumki. Chciałem z działa trafić, ale się nie dało.
Zadymka X D. Fiu, fiu. Kiedy nowe mod.
Tymczasem smok podejmowany, ognisty, ale spójrz też na górnej linii, nie bez odpowiedzi. Kubon tutaj próbuje nosem zbić tą ścianę, ale bardzo mało, bardzo powoli to idzie. No wow, wieża tutaj obita na środku tak bardzo.
Może musi skłamać. A nie, to nie to. <laughs> Nie, przepraszam. <laughs> Się pomyliło.
O wow, co tutaj się dzieje? Zobaczmy, czy tutaj zginie Rengar, tak. I teraz Overpow może mieć problemy. Co robi? Co robi Dawidsonek? Overpow wprowadził zamieszanie, wprowadził młyn. Powiedział, że Steve by nie zrobił tego lepiej i zabija przeciwnika. Wow.
Wydaje mi się, że to jest wrodzony talent po prostu. Też trenowanie, dwa razy dziennie, tak, puszka coli zero. Daje efekty, ale dzięki za dwa dolce, jeden i drugi. O, jak dżungler nam idzie, dżungler nam idzie. I bait! Kurwa, jestem... Nie trafił go! Specjalnie czekałem z flashem.
Za drzewa gdzieś.
Dobra.
Gdzie on się kitra, kurde.
A no to ten w aucie zginął, nie?
Tak, tak. Kurde, on tak tutaj przebiegał, ale...
Mhm.
Chodź, podejdziemy po to auto i zlutujemy tego gościa.
Tak, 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 no. Gosiu!
Jo, jo, co wyleciał, nie?
Jezus Maria. Jo, pierdziele, to tutaj był jednak.
Jo!
Jak się skitrał w ogóle, co za miejscówkę.
Jo, ale...
A zaczęli to robili pułapkę z tym, za, z paliwem.
Ta?
No, paliwko tam leży na ziemi.
Ale wyrwał tu dzidę na nas, nie? Idziesz lutować tam tego fałdzie?
Tak.
O Boże.